Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Co jest tak naprawdę powodem tej ustawy i tych zwolnień? Proszę o wyjaśnienie, jakie straty będą miały samorządy w związku z tą ustawą. Czy sprawa zarówno dotyczy małych, jak i dużych samorządów? Tam, gdzie są lotniska. Niestety, ale za rządów PiS-u trwa systematycznie drenaż budżetów samorządowych. Dajecie samorządom co roku kolejne nowe zadania, nie zapewniacie im finansowania. Widać to najlepiej chociażby po subwencji oświatowej. Czy rząd zwróci samorządom utracone przychody? Jeśli tak, to w jakiej formie, a jeśli nie, to poproszę o uzasadnienie. Na terenie lotnisk działają firmy komercyjne, ale również i aerokluby. Czy takie same zasady będą obowiązywać firmy komercyjne, duże lotniska i aerokluby, które tak naprawdę prowadzą działalność gospodarczą, ale przeznaczają środki wygospodarowane w wyniku swojej działalności na realizację właśnie własnych celów statutowych? Czy rząd przewiduje kolejne zwolnienia z podatku od nieruchomości? Pytam tutaj o inne organizacje, instytucje działające właśnie w sporcie, podobnie jak aerokluby w ramach kolejnych ustaw. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.